Z tej strony melduje się Bartłomiej Wójcik, Chelsea Poland. Zapraszam na kolejny odcinek rozmyślań o niebieskich migdałach. Najważniejszym wydarzeniem minionych dni jest oczywiście start kolejnego sezonu Premier League. Sezon 2020-2021 zaczął się nietypowo, ponieważ 12 września, czyli mniej więcej miesiąc niż normalnie, ale ostatnio wszystko jest nienormalne i nietypowe, <laughs> więc to pewnie nikogo zbytnio nie zaskoczyło. Jeśli chodzi o mecze, które mamy już za sobą, no to tutaj chyba nie wymagają one większego komentarza, bo większych niespodzianek nie było. Moim zdaniem jeden jest mecz, jeden wynik, który można uznać za jakąś tam niespodziankę. I ten mecz jest też istotny z punktu widzenia kibica Chelsea. Mam na myśli oczywiście spotkanie Liverpoolu z Leeds United, no bo fakt, że mistrz kraju na własnym stadionie traci aż 3 bramki z bądź co bądź Beniaminkiem, jest nieco zaskakujący i interesujący. No kto wie, ostatnio Beniaminkowie lubią namieszać. Najpierw mieliśmy Wolverhampton, który się okazało bardzo mocną i bardzo, bardzo dojrzałą ekipą. Potem Sheffield United z ultramocną defensywą. No a teraz Leeds United zaczyna <clears throat> swoją przygodę z najwyższą klasą rozgrywkową w takim oto stylu. No to jest na pewno ważne. Widać, że ta defensywa Liverpoolu to już nie jest taka moc jak kiedyś. Widać, że tam też zdarzają się błędy. No w tym meczu na przykład <laughs> popisowy błąd Virgila van Dijk'a. Zresztą przekonaliśmy się też o tym w ubiegłym sezonie, pod koniec ubiegłego sezonu, że Liverpoolowi można strzelać bramki. Inna sprawa, że The Reds są w stanie zawsze strzelić tą jedną bramkę więcej. No w tym akurat spotkaniu popis Mohameda Salaha. Gość jest niesamowity. 3 bramki, hat-trick na otwarcie sezonu. No tak jakby wiecie, Mo Salah, co? Ja nie strzelę, ja nie trafię, potrzymaj mi piwo <laughs> i proszę bardzo. No i mecz załatwiony. Warto też zwrócić na uwagę, skoro jesteśmy przy strzelcach, na osobę Jamiego Vardy'ego. Kolejny popis, inauguracja sezonu, 2 bramki w ciągu 10 minut, 2 rzuty karne, 2 te stałe fragmenty zamienione na bramki. No ja mam generalnie nadzieję, że ten gość kiedyś wyda jakieś szkolenie, tudzież poradnik w stylu jak być efektywnym po 30 urodzinach. Zapisuję się na takie szkolenie <laughs> w ciemno, mimo że do 30 troszkę mi jeszcze brakuje. Jamie Vardy jest po prostu niesamowity, super mega gość. Jeśli chodzi o Chelsea, no to my zabawę zaczniemy dopiero w poniedziałek, czyli ja nagrywam to w niedzielę w nocy. Czeka nas jeszcze jakieś 24 godziny mega uciążliwego wyczekiwania, no bo przyznam szczerze, tak samo jak większość, <laughs> wszyscy fani Chelsea, ja jestem niesamowicie podekscytowany tym sezonem, nie mogę się doczekać, chcę zobaczyć, jak to będzie grało, jak to będzie działało, ci nowi zawodnicy, no po prostu mega jestem nakręcony, pewnie jak wy wszyscy.
Pierwszy przystanek w tej pięknej przygodzie jej wysokość Premier League to jest Brighton, to jest mecz wyjazdowy z drużyną Brighton. No i jak wygląda sytuacja? Ogólnie wydaje się, że wszystko w drużynie jest ok, że nie ma jakichś wielkich problemów, nie ma jakichś tutaj dramatów, dziwnych historii itd., itd. Wydaje się, że wszystko przebiega w miarę zgodnie z planem, jeśli chodzi o te przygotowania do sezonu. No niestety, jak to zwykle bywało w ostatnich latach, są problemy kadrowe. Nie wiem, no jest jakaś chyba nad nami klątwa, jakiś fatum, że kilka ostatnich sezonów, no to po prostu na początek jest większy lub mniejszy szpital. Może nie ma dramatu na ten moment, bo można tę kadrę, no raczej ten skład skomponować, bo pamiętam takie sezony, na przykład sezon 2017-18, kiedy naprawdę tam był problem, żeby zestawić podstawową jedenastkę na pierwszy mecz, który zresztą zakończył się bolesną porażką. Tym razem takich problemów nie ma, ale jednak no, kilku graczy ten start opuści. A nie zagrają Ben Chilwell, Hakim Ziyech, Billy Gilmour, Mateo Kovacic i Thiago Silva. Ci zawodnicy odpadają na pewno. Pierwsza trójka z powodu kontuzji, Mateo Kovacic zawieszenie, Thiago Silva no po prostu jeszcze nie jest w rytmie treningowym wystarczającym, żeby był w stanie do gry. Znak zapytania stoi przy nazwiskach Christiana Pulisica i Cezara Azpilicuety. No i to jest dwójka graczy, która musiała przedwcześnie zejść w finale FA Cup z Arsenalem. No i tak, no tutaj Lampard powiedział, że niby oni ok, będą dostępni, że mogą zagrać, ale to jeszcze nie jest pewne. I szczerze mówiąc, z jednej strony bardzo, bardzo chciałbym ich zobaczyć, szczególnie Pulisica. No, Christian Pulisic to jest gość, który po prostu podbił moje serce w minionym sezonie i naprawdę chcę widzieć go w grze, chcę widzieć go w akcji, bo to, co on wyprawiał pod koniec ubiegłych rozgrywek, no to była po prostu bajka. Ale jeżeli mamy tutaj coś niepotrzebnie ryzykować, no to wolałbym, żeby on zaczął ten mecz na ławce, albo żeby w ogóle z tej ławki nie wstawiał. Wiadomo, kontuzje, takie urazy mięśniowe, tu jest bardzo łatwo przeciągnąć strunę i potem może być dużo, dużo większy problem. Liczę na to, że po prostu Frank Lampard i sztab szkoleniowy podejmą dobrą decyzję. Tak czy inaczej jest sporo innych opcji, innych możliwości ustawienia ekipy. Mam nadzieję, że doczekamy się debiutu przynajmniej dwóch nowych graczy. Chodzi o Kaja Havertza i Timo Wernera. Ciekawe, jestem bardzo ciekaw w ogóle, jak Lampard to wszystko pozestawia. Czy Werner zagra na szpicy, czy może zagra na boku, a w środku będzie Abraham, czy może w ogóle Timo zacznie z ławki. Tak samo jeśli chodzi o Kaja Havertza, czy on po prostu od początku, czy jakieś inne opcje.
No nie mogę się doczekać tego meczu, na szczęście to już albo jeszcze aż 24 godziny. No i ja mam nadzieję, że zobaczymy kawałek dobrego futbolu, że przede wszystkim będzie zwycięstwo, prawda? Może nawet nie o ten dobry futbol, chodzi o zwycięstwo, żeby dobrze ten sezon zainaugurować, żeby wejść z przytupem, <laughs> żeby nie było tak jak rok temu. No rok temu pamiętamy 0-4 na początek, więc miejmy nadzieję, że tym razem będzie zupełnie inaczej, że będą 3 punkty. Oczywiście trwa okres transferowy, nadal sporo się dzieje, nadal jest sporo plotek, ale jest też troszkę konkretów. Zacznijmy od plotek, bo one były dosyć ciekawe. W minionym tygodniu pojawiła się informacja, gruchnęła jak grom z jasnego nieba, taka wieść, że Olivier Giroud jest na celowniku Juventusu, że mało tego, że Giroud jest już dogadany ze starą damą i że transfer będzie już za chwilkę, że to jest prawie przyklepane. Co ciekawe, dzień, dwa dni później sam główny zainteresowany zabrał głos w tej sprawie i to jest chyba pierwszy raz, albo nie wiem, pierwszy raz od dawna, bo nie pamiętam już takiej sytuacji, żeby właśnie zawodnik, którego tyczą się takie plotki, żeby on od razu zareagował, on zabrał głos. Giroud właśnie to zrobił. Powiedział, że był zdziwiony, jak mu znajomi o tym powiedzieli, bo on jest piłkarzem Chelsea i dobrze się tutaj czuje. No i mój szacunek do tego faceta rośnie. Ja już tydzień temu go chwaliłem za jego postawę, za jego takie trzeźwe podejście do tematu, no bo słuchajcie, o ile mnie pamięć nie myli, on ma już 34 lata skończone albo zaraz je ukończy. I w takiej sytuacji, gdyby przyszła taka oferta właśnie z Juventusu, z tak mocnej ekipy, można by sobie pomyśleć, kurde, w sumie czemu nie, jeszcze przed końcem kariery spróbuję czegoś nowego, no a poza tym nie łudźmy się. Od 8 czy tam 9 lat, jeżeli jesteś w kadrze Juventusu, <laughs> no to masz praktycznie abonament na Mistrzostwo Włoch, więc taki Giroud, będąc graczem już u schyłku tej kariery, mógłby sobie tak kalkulować, a co tam, przejadę się do tych Włoch, zdobędę sobie jeszcze jedno albo dwa mistrzostwa i będzie fajnie. A tymczasem on pozostanawia zostać w Chelsea, walczyć o miejsce i po prostu pracować dla tej drużyny. Super ekstra, Giroud szanuje, fajnie, że z nami zostaje ten gość. Drugi temat, plotkowy, N'Golo Kante. Dowiedzieliśmy się, usłyszeliśmy, uzyskaliśmy potwierdzenie tego, że Inter Mediolan starał się o tego pomocnika. Chelsea odrzuca te oferty. Lampard też powiedział taką fajną rzecz, no, że to nic dziwnego, że każdy klub na świecie chciałby mieć takiego piłkarza jak Kante. No i słuchajcie, to też można powiedzieć, że jakieś zwykłe ploty, ale przypomnijcie sobie te kilka tygodni, miesięcy wstecz, też pojawiały się takie głosy, że może czas tego gracza w Chelsea minął, że on w ostatnim sezonie nie zagrał w tak dużej ilości meczów, stracił taki kawał sezonu. No i słuchajcie, to jest prawda.
Ja swego czasu, jak sobie to sprawdziłem, no to Kante nie zagrał bodajże w 40% spotkań, czyli to jest prawie połowa sezonu stracona. Drużyna jakoś sobie tam musiała bez niego radzić. No i niektórzy mogli w to zwątpić i niektórzy mogli dojść do wniosku nawet w zarządzie, że może to nie jest głupi pomysł, może trzeba tego gościa sprzedać, układać sobie życie bez niego. Ale Kante jednak zostaje. Miejmy nadzieję po prostu, że w tym sezonie no nie będzie takich problemów zdrowotnych, że będzie więcej szczęścia, więcej zdrowia, no i ten gość będzie sobie grywał po prostu regularnie. Skoro o ruchach transferowych, no to trzeba też wspomnieć o wypożyczeniach, bo trójka zawodników ostatnio udała się na wypożyczenie. Są to Ethan Ampadu, Kenedy i Michy Batshuayi. Na początek, na pierwszy ogień idzie Kenedy. Kenedy wraca do Getafe, czyli wraca do La Liga, tam gdzie był ostatnio. No i cóż, no Kenedy to jest taki gość, który, przepraszam, on został wypożyczony do Granady. <laughs> Wiedziałem, że na G. Bardzo przepraszam, mój błąd. Przechodzi do Granady. Kenedy to jest gość, który no, z którym kiedyś wiązaliśmy duże nadzieje, dawał jakieś nadzieje na przyszłość, fajne występy, były jakieś przebłyski z jego strony, ale ja myślę, że on tutaj już nic nie znajdzie, nie ma czego szukać, że nie zaistnieje w naszej ekipie. I dziwi mnie troszkę to, że nie został sprzedany definitywnie, bo no, takie zabawy w wypożyczenia ustawiczne, wieczne, to jest droga donikąd. Powinno się takich gości po prostu sprzedawać. To jest chyba dobry kierunek dla niego, bo on wcześniej był w Getafe, dlatego pomyliłem. No i tam miał 27 meczów, 3 gole, 5 asyst. Myślę, że La Liga to jest dla niego fajna opcja. Trzeba go było sprzedać, no ale trudno. Drugi gracz, z którym ja już w zasadzie nie wiążę wielkich nadziei, albo <laughs> nawet żadnych nadziei, to jest Michy Batshuayi. Michy Batshuayi to jest taki facet, który podobnie jak Kenedy robił dobre wrażenie. Wydawało się, że to jest dobra opcja na przyszłość. Ja jak patrzyłem na tego zawodnika długo, uważałem, że to jest po prostu taki lew w klatce, którego trzeba wypuścić, którego trzeba jakoś uruchomić, nie wiem, no rozpalić, wprawić w ruch ten jego potencjał, który jest na pewno duży i on będzie grał, on będzie strzelał i będzie dobrze. Niestety, wraz z upływem <laughs> czasu utwierdzałem się w przekonaniu, że to chyba nie jest ten poziom, albo nawet może nie tyle poziom piłkarski, to chyba nie jest ta mentalność, bo kiedyś wspominał o tym Antonio Conte, dawał też znać Frank Lampard, że on to tak, ten Batshuayi z tym ciężko mu realizować te założenia taktyczne, ciężko się z nim pracuje, no i to było po nim widać. Było widać po nim, że on będąc na boisku nie wie właściwie po co tam jest, nie wie jak ma się ustawiać, nie wie jak ma grać bez piłki.
No chyba tutaj po prostu mentalnie on nie dorasta do takiego klubu jak Chelsea. Przechodzi na wypożyczenie do Crystal Palace, tam gdzie już spędził kilka miesięcy. No i w tym Crystal Palace on spędził drugą połowę sezonu 18-19 bodajże. No i wtedy w 13 meczach zanotował 6 bramek. To był dobry wynik, co najmniej dobry. I myślę, że teraz też na Selhurst Park może się, że tak powiem, odblokować, może się odbudować. No i tylko tutaj znowu, no zamiast inkasować od razu pieniądze, bawimy się w kolejne wypożyczenie. Tam jest ponoć opcja, że Orły mogą go wykupić, ale jak znam <laughs> życie, no to za rok możemy usiąść do stołu, w sensie my, zarząd Chelsea, zarząd Crystal Palace. No i może być problem tego niedogadania się co do ceny, bo z Batshuayem już tak kiedyś było, bodajże jak był w Borussii na wypożyczeniu, że Borussia też chciała go mieć, bo w Borussii spisał się na wypożyczeniu dobrze, ale wszystko się rozbiło o pieniądze. No i tu oczywiście też ukłony w stronę naszego zarządu, że no zagrano tak perspektywicznie, że przedłużono z nim umowę i potem wypuszczono go na to wypożyczenie, tylko po to, żeby za rok nie odszedł jako wolny zawodnik. I oczywiście to jest mądre, to jest fajne i tutaj też graty, ale no kwestia taka, żeby nie było tak jak ostatnio, że po prostu za rok będziemy chcieli go sprzedać, potencjalny nabywca nie będzie chciał nam tyle zapłacić, ile chcemy. Żeby to nie była wieczna zabawa w kotka i myszkę, bo już bez przesady. Facet skończy w tym roku 27 lat, więc też pewnie jemu przydałoby się gdzieś w końcu zakotwiczyć na dłużej, zacząć grać na poważnie w piłkę nożną, no bo to, co jest obecnie, to nie ma kompletnie sensu ani dla klubu, ani dla niego. Pozostańmy jeszcze na chwilkę w temacie kadrowym, transferowym, bo muszę Wam przyznać, że tak sobie ostatnio myślałem o tych naszych ruchach transferowych, to widzę pewną analogię, mam masę skojarzeń z rokiem 2006, <laughs> czyli to jest dla niektórych być może odległa prehistoria. 14 lat temu, lato 2006, to był też bardzo gorący transferowy okres dla Chelsea, bo wtedy The Blues też przeprowadzili bardzo duże transfery. Wtedy też był duży szum, dużo się mówiło, dużo się pisało, ale krótkie przypomnienie. Wtedy sprowadziliśmy takich graczy, między innymi jak Ashley Cole, Michael Ballack, Andriy Szewczenko, czyli lewy obrońca, środkowy ofensywny pomocnik i napastnik. No i jak dzisiaj popatrzymy, no to jest podobnie, bo mamy Bena Chilwella, lewego defensora, Kaja Havertza, czyli gracza środka pola, no i napastnika Timo Wernera.
W jednym i drugim przypadku duży szum, dużo się mówi, dużo się pisze. Chelsea określana mianem króla okna transferowego. Te 14 lat temu pisało się, że no teraz The Blues są już tak mocni, że po prostu będą kasować wszystkich jak leci. Teraz też sporo, no może nie tak wprost, ale też mówi się o tym, że to już będzie tak mocna ekipa, że Lampard będzie mieć tyle opcji do wyboru i tak dalej, i tak dalej. No i teraz tak, ja oczywiście rozumiem skalę, rozumiem różnicę, no bo wtedy, 2006 rok, Ashley Cole to był najlepszy obrońca, najlepszy lewy obrońca na świecie, tak go oceniano. Ben Chilwell, on do takiego miana no tylko aspiruje na razie. Kai Havertz to jest ledwie 21-letni wielki talent z Niemiec. Michael Ballack był uznawany wtedy za najlepszego niemieckiego piłkarza w ogóle i o ile mnie pamięć nie myli, to on już miał wtedy 30 lat, czyli wiekowo to jest zupełnie inny level. No i Andriej Szewczenko to był jednak napastnik dużo, dużo lepszy, dużo, dużo bardziej, może dużo, dużo wyżej oceniany po prostu niż Timo Werner, no bo Szewczenko to był jednak król strzelców Serie A, to był mistrz Włoch, to był triumfator Ligi Mistrzów, to był wreszcie zdobywca Złotej Piłki. Timo Werner też do takich laurów na razie dopiero aspiruje. I tak jakby mam świadomość różnic, no i poza tym też to, że ówczesna Chelsea z lata 2006 roku była aktualnym mistrzem kraju. Obecna Chelsea to jest czwarty zespół poprzedniego sezonu, więc mam świadomość tych różnic, ale widzę też dużo podobieństw i naprawdę trzeba dużo pracy, trzeba dużo trzeźwego umysłu, żeby po prostu tym razem skończyło się to inaczej, żeby tym razem skończyło się lepiej, bo wtedy jak się skończyło, wszyscy wiemy. Szumne zapowiedzi, wielkie transfery, wielkie nazwiska, niestety to po prostu nie wypaliło, bo The Blues musieli uznać wyższość Manchesteru United. W Lidze Mistrzów też udało się dotrzeć tylko do półfinału. I tu jest kolejna też analogia, że o ile wtedy Chelsea dużo wydawała kasy i sprowadzała dużo zawodników, to inne kluby były bardzo powściągliwe, jeżeli chodzi o transfery. No i teraz też jak się porówna Chelsea i resztę ligi, no to tutaj tak jakby nie ma co do czego porównywać, bo The Blues sprowadzają na potęgę, wydają duże pieniądze i to też wydaje się nie jest jeszcze w ogóle koniec tych wszystkich wzmocnień. A reszta ligi można by powiedzieć, że się temu po prostu przygląda. Więc no ja widzę to podobieństwo. No pytanie, co zrobić, żeby nie było tak samo, żeby tym razem historia potoczyła się inaczej, bo słuchajcie, tak naprawdę te wszystkie transfery, to co się dzieje, to jest olbrzymie wyzwanie, bo o ile rok temu mówiliśmy, że ten pierwszy sezon dla Franka Lamparda to jest taki przejściowy, że będzie trudno, że są problemy, że trzeba to wszystko budować i tak dalej, i tak dalej. No ale zobaczcie teraz, no przychodzi taka ilość nowych zawodników, gdzie no też jeżeli chcielibyśmy z tego wszystkiego zbudować coś, z tych graczy, których mieliśmy, plus tych graczy, którzy przychodzą, no to jest olbrzymie wyzwanie, to jest naprawdę wielka rzecz. Ja już ostatnio mówiłem, jeśli chodzi nawet o samego Kaja Havertza, że on może grać dosłownie wszędzie i wyzwaniem dla menedżera, dla trenera jest to, żeby właśnie odpowiednio go ustawić. No a przecież nie wokół jednego Havertza świat się kręci. Jest dużo zawodników, których trzeba jakoś poustawiać. No, wielofunkcyjny jest też Mason Mount, Hakim Ziyech, no Hudson-Odoi i Pulisic, powiedzmy, że oni są bardziej takimi zdefiniowanymi zawodnikami, ale też Timo Werner, nie wiadomo, na środek ataku, czy może bardziej na flankę. No, ten projekt wkracza w taką fazę, gdzie naprawdę łatwo nie będzie, gdzie trzeba będzie podejmować trudne decyzje, gdzie trzeba będzie to wszystko poukładać, poustawiać i też nie wiadomo, nie ma żadnej gwarancji, że to od początku, od pierwszego meczu będzie grało, że to wszystko zatrybi. A wiadomo, że im więcej meczów na przykład bez bramek Timo Wernera, no to już w mediach <laughs> zacznie się szum. Jakieś słabsze występy Kaja Havertza, już się zacznie szum, zaczną się komentarze i tak dalej, a to nigdy nie służy zespołowi. Więc no, widzę taką analogię, mam nadzieję, że to się naprawdę nie powtórzy, że tym razem Frank Lampard, cały sztab Chelsea, że oni trzymają rękę na pulsie, że oni wiedzą, co trzeba robić, jak trzeba robić, jak działać, żeby to wszystko zagrało. A jak to będzie grało, przekonamy się już niebawem, tak jak mówię, jutro, bo nagrywam to w niedzielę, czyli w poniedziałek, późnym popołudniem, a w zasadzie to już poniedziałek w nocy, czeka nas ten pierwszy mecz z Brighton and Hove Albion na wyjeździe. No i tak jak mówiłem, miejmy nadzieję, że to będzie mocne uderzenie, że to będzie mocne wejście w sezon. Za to na pewno trzymamy kciuki. No i cóż, miejmy nadzieję, że będzie pięknie. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Nie mogę się doczekać tego meczu. Myślę, że Wy też. Dlatego jeszcze raz dzięki. Ja oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego tygodnia. Bawcie się dobrze, oglądajcie Premier League. Do usłyszenia.